To jest dla mnie też bardzo ważna postać gitarowa. Powiem tak, to jest po prostu mądra gitara i tyle. O, chodź Jarek tu do nas.
Dobrze.
Jeszcze poproszę swojego szefa, no jakoś sobie muszę na tą podwyżkę zarobić, nie? Panie dyrektorze, poproszę tutaj do nas.
A Krzysztof Świtalski, panie Krzysztofie, prosimy bardzo, proszę zająć sobie godne miejsce.
Proszę poszukać sobie miejsca.
Tak, proszę znaleźć sobie godne dyrektorskie miejsce. Kogo tu jeszcze widzimy?
Ale pana
Tak jak tutaj w Zielonej Górze trwa, jest drugi raz, ja już drugi raz tu jestem. To jest bardzo dobra impreza do promowania muzyki granej przez gitarę, do promowania samej gitary, chociaż ona już chyba jest maksymalnie mocno rozpromowana, chociaż samo granie chyba jeszcze nie tak bardzo. No ja mam, myślę, że tak przynajmniej z połowa moich uczniów tu przyjeżdża, już paru osób widziałem. Wiem, że też są ludzie, którzy grają w Domu Kultury w Żarach, w zespołach rockowych, też tutaj się pojawili. No, takich utworów to pewnie byłoby sporo. Ja w ogóle zaczynałem na gitarze klasycznej, więc pewnie by się znalazł Romance d'Amour, który jest hiciorem wręcz w muzyce klasycznej. Ale z rockowych numerów, no trudno mi powiedzieć, jest tego sporo. Ja myślę, że jak już jest jeden hymn, niech on będzie. No utwór jest prosty, ale jak każdy utwór prosty, można go też i skomplikować. Tylko pytanie, czy prosty, fajny numer jest sens skomplikować. Dlatego tak naprawdę ten utwór mogą grać ludzie, którzy grają już pół roku, rok czasu. Tu nie chodzi o to, żeby wymiatać solówki podczas tego utworu, tylko żeby zagrać te kilka akordów prostych, podstawowych, nawet nie ma żadnego chwytu barré, który jest przekleństwem dla wielu początkujących i po prostu dobrze się przy tym bawić. Wszyscy, którzy nie grają, niech żałują, niech zaczną grać na gitarze, żeby należeć do tej wspólnoty, która tutaj razem grała ten utwór Hey Joe.
Lepiej niż w zeszłym roku?
No mi oczywiście lepiej. Ja myślę, że co roku będzie lepiej, bo co roku będzie ta świadomość, że coraz więcej jest tych, którzy chcą się w tym momencie połączyć, zagrać no utwór, który jest hymnem, ale przede wszystkim ja myślę, że jednoczy ludzi w takiej wspólnej, wspaniałej zabawie, czym jest granie właśnie na gitarze.
Był niesamowity power. Jak to się udaje zrobić?
<laughs> Ja myślę, że ten utwór pomaga. <laughs> To jest taka siła prostoty tego utworu, że każdy go może zagrać, w związku z tym, jak każdy się do tego przyłoży, to jest właśnie takie ciśnienie.
Ostatnie kółko! Raz, dwa, trzy i... Po, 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 po. Hej! I uwaga, trzy, jest! Jest! Jest!
Ćwierć tysiąca zielonogórzan! Gitary powoli idą. Jesteście wielcy zielonogórzanie! Wielki hałas zróbmy teraz! Woo! Ponad 250 gitarzystów. Słuchajcie, trzymajmy te gitary. Poczujmy, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Mój znajomy mówi, że kawał dobrej, nikomu niepotrzebnej roboty. Bardzo się cieszę, że właśnie taki kawał roboty odwaliliśmy. Wielkie brawa dla nas wszystkich! Woo! Wiadomo, bicie gitarą o gitara. Gitarą o gitarę, pięknie. Słuchajcie, słuchajcie. Ale było dobrze, ale było dobrze.